Siema Mati. A więc tak, dzisiaj pokażę Ci, w sumie nie wiem, pewnie też komuś to na YouTubie, bo chyba to wrzucę, jak tworzyć ten raport. No więc tak, raport tworzy się dosyć prosto, w sumie można powiedzieć, że prosto. Sobie to oddalę. A więc na starcie wybieramy sobie ramkę danych, z której chcemy tworzyć raport. Ja sobie jeszcze wytworzę taki raporcik dotyczący działek, które mi są potrzebne, znaczy które są optymalne. No właśnie, optymalne. No więc tak, w zależności od tego, którą ramką danych będę chciał tam manipulować, to muszę sobie na początku aktywować. No to robi się to za pomocą naciśnięcia prawym przyciskiem myszy i kliknięcia Activate. No ale my chcemy pracować na tym, więc klikamy sobie tutaj. No i Activate. Teraz przechodzimy do tworzenia raportu. Robi się to w zakładce Widok, Raporty i Create, znaczy utwórz raport. Następnie wybieramy, z której warstwy ma nam utworzyć te, znaczy, którą warstwę tak naprawdę będziemy raportować. No więc my będziemy raportować tą. Będziemy raportować działki, które są już wyselekcjonowane i nie, źle mówię. Będziemy wybierać tą pustą, właśnie, zgubię się, bo już skasowałem jej nazwę. I to są po prostu działki szczególnie przydatne, tak? Działki szczególnie przydatne. Mogę sobie tu popatrzeć, nie mogę. No ale to były właśnie działki szczególnie przydatne. Tu mamy warstwę pustą bez nazwy, ale to naprawdę będzie ta warstwa ta tutaj. I będziemy ją raportować. Następnie wybieramy sobie rzeczy, czyli funkcje, tak, field, czyli pola, które będziemy sobie raportować, a będziemy raportować następujące rzeczy. Będziemy raportować odległość od węzła kanalizacyjnego, będziemy raportować APN, czyli tam jakiś taki numer oraz powierzchnię, shape area.
Mamy to wszystko. No i w sumie wszystko działa. Tu sobie sprawdzamy dataset options. To i które kolumny chcesz, żeby wnikały do Twojego raportu, czy tam brały udział? Tutaj mamy wszystkie. Wszystkie te tutaj. Klikamy next. Teraz wybieramy sobie pole, od którego będą nam grupowały się inne rzeczy. Że nam zależy na tym, żeby to były odległości od węzła kanalizacyjnego, czyli to są odległości, w których działki znajdują się do 500 metrów i między 500 a 1000, to wybieramy sobie odległość od węzła kanalizacyjnego. To nie jest tu prawda coś wyjątkowo trudnego. No i to wszystko jest git. Tutaj nic nie zmieniamy. Klikamy Next. P. Tutaj dodajemy sobie pola APN oraz Shape Area. I teraz mamy descending to będzie malejące sortowanie, a ascending będzie rosnące. Tak mi się wydaje, tak na 80%. Mogę to sprawdzić, ale no. O nie, internet nie działa. Cóż ja teraz zrobię? Czemu on nie działa? Tak jak mówiłem, to będzie rosnące, to będzie malejąco. I teraz bierzemy sobie, żeby było shape area malejąca, czyli one mniejsze działki. No a APN może być rosnący. My też w sumie nie bierzemy. Walić. Nie, nie walić, po prostu nie bierzemy. Layout tutaj zostawiamy tak, jak jest. Tu możemy sobie zmienić, tu jest wiele fajnych widoków. Wybieramy jakiś jeden, nieważne jaki, Stockholm, brzmi spoko. Syndrom sztokholmski. What title do you want for report? No na przykład próbny raport, co by się czegoś nauczyć. I mamy. I teraz klikamy finish. Raport nam powstaje. Raport nam powstaje. Powstał.
Powstał, brawo. No więc tak, mamy raport według tam, na bazie pola odległość od węzła kanalizacyjnego. Mamy długość 500 metrów, 1000 metrów, APN i miało być malejąco, czyli działki są ustawione dokładnie w taki sam sposób, że od największego do malejącego. A dlaczego tam nie wybierałem pola APN? Dlatego, że niemożliwe jest, znaczy, no jest możliwe, ale gdybym tam jeszcze wybrał APN i sortowanie od malejącego do rosnącego, to by to troszeczkę dziwnie, to by to nie zadziałałoby, albo to zrobiło dwa raporty, bo tak naprawdę to nie możemy sortować jednocześnie po tej kolumnie i po tej. I teraz mamy raport, możemy go sobie dodać na mapę. Dodajemy na mapę przez Add Report to ArcMap Layout tym guziczkiem i on się później dodaje do layoutu. Możemy później sobie go tam przesuwać. Ja mogę to pokazać. Wybieramy stronę, możemy dać bez stron, żeby nie dodawało nam opisu na dole, że wiecie, tam page one of one. Teraz powoli, powoli przejdziemy do layoutu. Ale najpierw sobie go zapiszemy. Zapisujemy przez guzik Save As. Mogę go sobie tutaj zapisać. Raport 2. Teraz możemy go zamknąć. I jest tutaj ten piękny raport. Możemy go sobie poruszać i tak dalej, i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Ale ja go usunę. Znaczy mogę go wam przybliżyć, żebyście wiedzieli, że to ten sam już szukałem. Jest to ten sam raport. Teraz to sobie usunę. Usuń się, człowieku. A teraz pokażę jeszcze raz tak samo dodawanie raportu. Tylko w momencie, gdybyśmy wzięli ascending tam razy 2, czyli dwa razy rosnąco. Tak samo wybieram tutaj, wybieram APN, wybieram odległość od węzła i wybieram Shape Area. Następnie tak samo sortujemy w zależności od shape, od odległości od węzła. I tutaj APN ascending, Shape Area descending, żeby było malejąco. Możemy next, zmienimy sobie na APN teraz, tak żeby było ciekawiej. Tu sobie piszemy numer 2 i finish. I zobaczmy, co teraz powstanie, bo w sumie sam jestem ciekawy.
A więc działa to w ten sposób, że APN był pierwszy w liście, a shape area było drugie, więc tak naprawdę zaczęło sortować po tym, które było pierwsze w liście. Czyli niemożliwe jest sortowanie dwóch jakby zależnych od siebie, nie, niezależnych od siebie pól, bo wtedy by wychodziły głupoty. No, ciekawe by było opcja, gdyby było sortowanie, wiecie, jeden raport tak jak jest teraz i sortowanie rosnące po nazwach, APN-ach, a następnie jeszcze raz ten sam raport, tylko sortowanie po drugich. No, ale niestety tego jakby tutaj nie ma i możemy sobie to zamknąć, nie zapisujemy. Gdzie są moje mapki? Nikły? Są, dobra, wszystko działa. Także myślę, że to będzie na tyle. Dzięki, cześć.